Wikingowie. Gracze ich kochają.
Zagrajnik TV.
Sponsorem tego filmu jest firma MSI, która użyczyła mi do testów i tylko do testów jeden ze swoich najnowszych PC-ów. Valhalla ogrywałem więc na PBM Z690 i5 12 generacji, RTX 3080 i 16 GB RAM oraz na jednym z największych i najlepszych monitorów od MSI, MEG 381 CQR+. Więcej na temat tego zestawu i tego, jak się sprawuje, pod koniec tego filmu. Być może ciężko w to uwierzyć, ale Assassin's Creed Valhalla to już 12. gra z tej serii i to biorąc pod uwagę wyłącznie główne części. Co oznacza, że od 2007 roku, gdy ukazała się pierwsza część, jakiś Assassin powstawał niemal co rok. I trudno się dziwić, skoro łączna sprzedaż wszystkich części przekroczyła rok temu 155 milionów egzemplarzy, co oczywiście czyni z niej bezdyskusyjnie najważniejszą markę Ubisoftu. A jeżeli chodzi o ostatnią część serii, czyli Assassin's Creed Valhalla, to Ubisoft ogłosił niedawno, że to druga najlepiej sprzedająca się gra w całej historii tej francuskiej firmy. Nie dowiedzieliśmy się wprawdzie, która gra osiągnęła najlepszy wynik i tak, ja też jestem ciekawy, ale to i tak wynik absolutnie rewelacyjny. Ustalmy jednak, Ubisoft grało trochę na kodach, bo gracze po prostu uwielbiają wikingów i już pierwsze plotki i doniesienia o tym, że nowy Assassin's Creed będzie nosił podtytuł Valhalla, wywołały olbrzymią falę entuzjazmu. Więc tak, dziś pogadamy sobie właśnie o Valhalli. O tym, jak została przyjęta, jak broni się ponad rok od premiery, co się w niej od tego czasu zmieniło i co zmieni się w najbliższym czasie, bo już dzisiaj premierę ma najnowszy duży dodatek Świt Ragnaroku. Zacznijmy od tego, że Valhalla nie bez przyczyny okazała się tak wielkim sukcesem. Jasne, jednym z głównych powodów byli wikingowie, dzięki którym wywołała tak wielkie emocje już na etapie zapowiedzi, no bo w końcu ile tak naprawdę jest dobrych gier o wikingach, ale poza tym Valhalla okazała się być po prostu, no naprawdę udaną grą. Po latach wydawania kolejnych asasynów rok w rok i tworzenia ich na zakładkę, Ubisoft w końcu postanowiło dać sobie i graczom trochę oddechu, no i w Valhalli widać i czuć, że twórcy mieli więcej czasu na przemyślenie formuły. Przede wszystkim dostaliśmy więc naprawdę angażującą historię. Scenarzystom całkiem zgrabnie udało się połączyć liczne historyczne wątki i autentyczne postacie znane z burzliwego IX wieku w Anglii, to właśnie wtedy miała miejsce tak zwana epoka wikingów, z osobistą i angażującą historią głównego bohatera lub bohaterki, Eivora, wątkami mitycznymi, no i w końcu także z asasynami. Choć nie da się ukryć, że ten ostatni wątek pełni w grze najmniejszą rolę i ja także uważam, że właściwie to mogłoby go nie być i gra niewiele by na tym straciła. A już na pewno zbędny w mojej opinii, i to już od lat, jest współczesny wątek z Animusem, który stanowi swoisty balast po pierwszych częściach serii i który trudno jest twórcom odrzucić, choć od lat gracze narzekają na niego coraz głośniej. No ale w Asasyny zacząłem grać na poważnie dopiero od Origins, więc może guzik się tam znam. Bo z kolei wielu starych fanów serii od dawna narzeka, że z każdą kolejną częścią seria coraz bardziej oddala się od korzeni, że niedługo stanie się po prostu kolejną zwykłą serią RPG i w takim razie po co w ogóle trzymać się tytułu Assassin's Creed, skoro niewiele z tego wynika, bo nawet asasynów tu nie ma.
Bo no właśnie, po pierwszych nieśmiałych przymiarkach w Origins i paru odważnych krokach w Odyssei, Valhalla w końcu stała się pełnoprawną grą RPG, w której poza złożoną mechaniką i możliwością pokierowania rozmową, gracze w końcu mogą też dokonywać wyborów, które faktycznie mają znaczący wpływ na fabułę. Ba, jak w niemal każdym porządnym RPG-u z otwartym światem, także w Valhalli pojawiła się minigra, której można się oddawać jak wirtualna Anglia długa i szeroka, czyli ciekawy wariant gry w kości nazywany Orlok. Jednak w mojej opinii, jak zwykle w Asasynach najciekawszy okazał się świat gry. Absurdalnie wręcz wielki świat, liczący sobie, według niektórych obliczeń, aż 145 km2, a więc największy ze wszystkich dotychczasowych części, po brzegi wypełniony jest ciekawymi miejscami i aktywnościami. Dziesiątki questów do wykonania, ruin do zwiedzenia i miejsc do wspinaczki. Słowem, to wszystko i jeszcze więcej, za co część graczy Ubi gry kocha, a inni je nienawidzą. Trzeba jednak przyznać, że osadzenie gry w IX wieku nie pozostało bez wpływu na otwarty świat, bo jedną z fajniejszych czynności, jakim można się oddawać Valhalli, są łupieckie wyprawy wikingów, w których fajne i klimatyczne jest nie tylko odbijanie kolejnych posterunków, wiosek i miasteczek, ale też samo płynięcie z kompanią do celu i ot choćby śpiewanie w międzyczasie pieśni lub wysłuchiwanie pokrzepiających opowieści. Inną nowością jest własna osada, która nie tylko jest bazą wypadową, do której wracamy po każdej większej misji, ale też którą można rozwijać i ulepszać, by czerpać z tego przeróżne korzyści. Dla mnie osobiście najfajniejszy w wirtualnej Anglii jest jednak to, z jaką dbałością została ona wykonana. Być może to już wiecie, ale ja po prostu uwielbiam rozbijać się po otwartych światach i podziwiać. A że Valhalla jest przepiękna oraz pełna szczegółów i sekretów, to jest to czynność wyjątkowo przyjemna. A już zwłaszcza, że Anglia Valhalli pełna jest jeszcze rzymskich budowli, które choć popadły w ruinę, ciągle są majestatyczne, no i po prostu stanowią w grach widok raczej niespotykany, bo przecież większość podobnych gier osadzona jest w stylizowanym na późne średniowiecze fantasy, gdzie takie ruiny dawno już zostały wykorzystane jako budulec. Innymi słowy, no nie ma ich. Choć już przy okazji mojej recenzji musiałem przyznać, że mimo wszystko eksploracja nie jest aż tak przyjemna, jak choćby wydanym niewiele wcześniej Ghost of Tsushima. Bo tak, jestem zdania, że Valhalla była pierwszą ofiarą zmian zapoczątkowanych przez studio Sucker Punch. Zmian na lepsze, w wyniku których przemierzanie świata i odkrywanie jego tajemnic jest dużo bardziej organiczne i nie sprowadza się już do podążania od znacznika do znacznika, jak po sznurku, dosłownie, a obserwowaniu otoczenia i szukaniu wskazówek na własną rękę. Tak, już ponad półtora roku po premierze Ghost of Tsushima nadal jestem zdania, że to jeden z najlepszych otwartych światów w historii gier i prawdziwa rewolucja na tej płaszczyźnie, a fakt, że mega hit z ostatnich dni, czyli Elden Ring, podąża w tej materii podobnym tropem, jest dla mnie sygnałem, że coraz więcej otwartych światów w grach będzie projektowanych w podobny sposób. W każdym razie, grając w Valhalla zaledwie parę miesięcy po Ghost of Tsushima, już miałem poczucie, że jest ona nieco przestarzała i to nawet pomimo faktu, że bawiłem się przy niej naprawdę dobrze. Bo bawiłem się.
Oczywiście Valhalla miała i nadal ma sporo innych słabości. Począwszy od jak zawsze licznych w tak dużych grach błędów i glitchy, których dziś jest już na szczęście odczuwalnie mniej, przez zupełnie nijaką walkę i irytującą kameralność, nawet doniosłych wydarzeń, bo nawet w największych bitwach udział bierze tylko kilkunastu wojaków, na znanej z asasynów powtarzalności skończywszy, która mimo wszelkich starań twórców, by jak najbardziej urozmaicić zabawę, i tak po kilkudziesięciu godzinach wkrada się do gry. I może nie byłby to tak wielki problem, gdyby nie fakt, że główny wątek jest nieco zbyt rozwleczony i rozwodniony zadaniami pobocznymi. Znaczy niby pobocznymi, a tak naprawdę takimi, które trzeba wykonać w przerwie od kolejnych zadań wątku głównego. Jednak mimo paru oczywistych słabości, jestem zdania, że Valhalla to naprawdę świetna gra. Może dla mnie akurat niekoniecznie lepsza od Origins, które zachwyciło mnie nie tylko klimatem starożytnego Egiptu, ale też idealnym balansem między formułą asasynów a elementami RPGowymi, ale już z całą pewnością bardziej dopracowana i po prostu ciekawsza niż Odyseja. Ale zaznaczam, że to dla mnie, bo sądząc po wynikach sprzedaży Valhalli, większość graczy jest jednak zdania, że to najlepszy z dotychczasowych asasynów. Wiadomo, magia wikingów. Wszyscy kochają wikingów. No dobrze, ale czy po prawie półtora roku od premiery zmieniłem zdanie i teraz przyznałbym Valhalli złotą raciczkę? W końcu dałem ją Origins i podtrzymuję to do dziś, oraz Odysei, w przypadku której chyba bym się jednak dzisiaj wstrzymał. No cóż, nie. Valhalla to wielka i wściekle grywalna gra, czemu dowodzi choćby fakt, że mimo iż ukończyłem ją dawno temu, to nadal bawiłem się przy niej świetnie i nadal miałem jeszcze mnóstwo rzeczy do odkrycia i zadań do wykonania. Brakuje jej jednak przebłysku geniuszu czy prawdziwego powiewu świeżości, a już zwłaszcza po premierze Elden Ringa jej otwarty świat, choć piękny i pełen zawartości, zdaje się być już w swojej istocie dość przestarzały. No dobra, ale w ciągu ponad roku od premiery Valhalla nie tylko została solidnie połatana, ale też wzbogacona o sporo dodatkowej zawartości. Począwszy od tej darmowej, wydanej w formie aż 4 sezonów, zawierających nowe elementy kosmetyczne, zdolności, ekwipunek czy nawet pomniejsze lokacje, na dużych, płatnych dodatkach kończąc. Pierwszy z nich, czyli Gniew Druidów, został wydany już pół roku po premierze Valhalli i przenosił akcję gry z Anglii do Irlandii, a ściślej mówiąc do północnej części wyspy, choć i tak oznacza to powiększenie obszaru gry o kolejnych 18 km2. I właśnie nowa mapa to największa zaleta tego dodatku, bo Zielona Irlandia wyraźnie wyróżnia się od terenów, jakie mogliśmy zwiedzać w Valhalli, i jej przemierzanie oraz odkrywanie jej sekretów to znowu masa zabawy. Niestety fabuła dodatku, skupiająca się na poczynaniach tytułowych druidów, choć odczuwalnie mroczniejsza, nie jest ani odkrywcza, ani zbyt porywająca. No ale przynajmniej jest dobrą okazją do zanurzenia się w irlandzkim folklorze, bo tego jest tu naprawdę sporo. Także pod względem rozgrywki dodatek nie wprowadził żadnych znaczących zmian i nowości, więc Gniew Druidów śmiało można określić jako więcej tego samego. I właściwie nie powinno to być zaskoczenie, biorąc pod uwagę fakt, że DLC jest przeznaczone dla graczy, którzy spędzili z grą co najmniej kilkanaście godzin i osiągnęli w niej przynajmniej 55 poziom. To jednak i tak dopiero rozgrzewka, bo zalecany poziom, by zacząć przygodę z kolejnym dodatkiem, to już aż 200.
W wydanym zaledwie parę miesięcy później oblężeniu Paryża, Eivor wyruszał na wyprawę do Francji, by zdobyć jej stolicę. I właśnie wokół tego kręci się dość prosta i krótka fabuła DLC, umiejscowiona na dodatek na naprawdę niewielkich rozmiarów nowym obszarze, porównywalnym mniej więcej z pojedynczym regionem Anglii z podstawki. Chyba największą i najciekawszą nowością dodatku jest horda szczurów, którą możemy spotkać w rozległych kanałach Paryża. Bo ta jest nieśmiertelna i co najwyżej można ją na chwilę odstraszyć lub przed nią uciec. Ciekawy i świeży pomysł przywodzący na myśl hit z ostatnich lat, w którym także to szczury stanowiły największe zagrożenie. Mowa oczywiście o A Plague Tale Innocence, którego sequel ma mieć premierę gdzieś w tym roku. Ostatnim, małym DLC, dostępnym jednak wyłącznie dla posiadaczy określonych wydań gry i przepustki sezonowej, jest legenda o Beowulfie. Zawiera się w nim tylko jedna jedyna misja, za to nie byle jaka, bo nawiązująca do najsłynniejszego bodaj poematu historycznego z literatury staroangielskiej, czyli no Beowulfa właśnie, który stał się inspiracją dla niezliczonych historii i opowieści na przestrzeni wieków, a w 2007 roku znowu stał się słynny dzięki hollywoodzkiej adaptacji w całości animowanej na komputerach. I powiem wam jedno, ten film zestarzał się źle. Boże, jakie to brzydkie. No i w końcu dzisiaj premierę ma kolejny, trzeci już duży dodatek, który określany jest przez Ubisoft mianem najbardziej ambitnego rozszerzenia fabularnego w dziejach serii. Z zapowiedzi wynika, że będzie to też jednocześnie najbardziej fantastyczny ze wszystkich rozszerzeń. Bo choć oczywiście wątki mityczne są obecne w Asasynach już od dawna, a w Valhalli pełnią już niezwykle istotną rolę, to jednak tym razem fabuła ma być utrzymana w klimatach fantasy od początku do końca. Oto więc akcja dodatku ma być umiejscowiona w Svartalfheimie, czyli regionie zamieszkanym przez krasnoludy. Te mają być akurat w samym środku wojny z Jotunami, czyli lodowymi gigantami. Sam główny wątek dodatku ma się jednak kręcić wokół Odyna i jego syna Baldura. Świt Ragnaroku oznacza oczywiście nowy wielki obszar do odkrycia, pełen zadań i wyzwań, ale chyba największą nowością mają być zupełnie nowe zdolności dostępne dla Eivora. W tym możliwość wchłaniania przeciwników, by zyskać ich umiejętności, możliwość zmiany w kruka czy zaklinania broni. Wygląda więc na to, że w końcu ukontentowani będą także ci gracze, którzy czują się już nieco zmęczeni formułą Valhalli i z wytęsknieniem czekają na jakiś powiew świeżości. No i w przeciwieństwie do poprzednich dodatków, tym razem poziom naszej postaci nie będzie miał znaczenia, więc mityczną przygodę będzie można rozpocząć niezależnie od tego, czy skończyło się podstawkę, czy nie. Wedle zapowiedzi dodatek ma być więc naprawdę olbrzymi, co niestety oznacza również wysoką cenę aż 160 zł. Tak, dokładnie tyle samo kosztował Season Pass, w którym zawierały się poprzednie dodatki, a pamiętam jeszcze czasy, w których tak były wyceniane gry AAA, ale to chyba było dawno temu, a ja jestem stary. No cóż, o tym, czy dodatek warty jest swojej ceny, my wszyscy możemy przekonać się już dziś, bo właśnie dziś jest jego premiera. A jaką Valhallę czeka przyszłość? Oczywiście nie możemy być niczego pewni, ale wygląda na to, że Świt Ragnaroku to już ostatni duży dodatek do gry i najwyżej pojawią się jeszcze jakieś mniejsze DLC, jeżeli w ogóle. Ubisoft już skupia się bowiem na nowym Asasynie, nazywanym Infinite, a także samodzielnym dodatku do Valhalli. Choć pierwotnie miał on być normalnym DLC, to jednak projekt miał urosnąć do tego stopnia, że podjęto decyzję, by uczynić z niego samodzielny projekt. Akcja tego nienazwanego jeszcze DLC także ma toczyć się w czasach wikingów, bo jego bohaterem ma być znany z Valhalli Basim.
Okej, ale miałem wam jeszcze powiedzieć, na jakim to sprzęcie ogrywałem Valhalla na potrzeby tego materiału. Jako że sponsorem tego filmu jest firma MSI, to użyczyła mi ona do testów desktop zbudowany z ich najnowszych podzespołów. Mowa otóż o PBM z i5 12 generacji, RTX 3080, 16 GB RAM, dyskiem SSD o pojemności terabajta i płytą główną MAG Z690 z potężną sekcją zasilania. Całość zasilana jest przez 650W zasilacz, chłodzona cieczą, dzięki czemu komputer jest cichy i upakowana w sporą, ale gustowną przeszkloną obudowę, którą w każdej chwili można łatwo otworzyć. Jak widać, jest to specyfikacja pod pewnymi względami topowa, mowa o najnowszym modelu RTX 3080, a pod innymi wyważona, bo przecież i5 12600K to procesor ze średniej półki cenowej. Z punktu widzenia gracza jednak wychodzi to tak naprawdę na jedno, bo procesory i5 dawno już radzą sobie doskonale nawet z rozdzielczością 4K i dopiero przy profesjonalnych zastosowaniach zaczynają odstawać od i7. Co oczywiście nie oznacza, że na tym zestawie nie można od choćby montować filmów, gdyby ktoś zechciał zacząć swoją przygodę z YouTube'em, bo na tej płaszczyźnie sprawdzi się on świetnie. Valhalla ogrywałem w najwyższych detalach i ultra panoramicznej rozdzielczości 3840 na 1600 pikseli, choć dla waszej wygody do filmu nagrałem też klipy w formacie 16:9. Przez większość czasu liczba klatek oscylowała w okolicach od 80 do 90 i tylko okazjonalnie w zatłoczonych miastach, spadając do nieco poniżej 70. I jak na rozdzielczość 4K można powiedzieć, że to naprawdę dobry wynik. Oczywiście nie można zapominać, że najnowszy Assassin jest po prostu dość dobrze zoptymalizowaną grą, więc działa świetnie nawet na dużo mniej wydajnych PC-tach. Na szczęście omawiany zestaw radzi sobie świetnie także z innymi grami. Zarówno Cyberpunk na najwyższych detalach, jak i ostatni Battlefield działają bez zarzutu i można się spodziewać, że tak samo będzie z większością nowych gier przez najbliższych parę lat. Ustalmy jednak, że z taką konfiguracją po prostu nie może być inaczej. To jeszcze parę słów o monitorze, który, jako się rzekło, jest jednym z największych i najlepszych w ofercie MSI. Istotnie, jak na panel ultrapanoramiczny jest on olbrzymi i z pewnością nie zmieści się na każdym biurku, bo w końcu to aż 38 cali. Jako że jest to sprzęt dla graczy i to tych bardziej wymagających, częstotliwość odświeżania wynosi tu aż 175 Hz, a monitor obsługuje także G-Synca. Ciekawym bajerem jest technika GameSense, która w kompatybilnych grach sieciowych pozwala sygnalizować pewne kluczowe informacje za pomocą wbudowanych na froncie monitora diod RGB. Oczywiście upakowany funkcjami jeden z największych i najlepszych monitorów od MSI musi być też jednocześnie jednym z najdroższych, bo mowa tu o kwocie około 10 tysięcy złotych. Linki do obu sprzętów macie w opisie do tego filmu. No, to dajcie znać, co wy sądzicie o Valhalli, a jeżeli podobał wam się ten film, to nie obrażę się za łapkę w górę, szczególnie od takich zacnych widzów jak wy. No i cóż, trzymajcie się!